Cześć kochani, witamy Was na naszym.
Kanale.
Zróbcie z nami G T W M I. Ja idę do sklepu, a Amelka zostaje w domu. Dobra, bielizny nie pokazujemy, bo oczywiście majtki i skarpetki. Dobra, i teraz pokazujemy bluzki. Dobra, trzy, cztery. Ja mam taką F C Barcelony.
Ja mam taką z kapibarą, z kapibarą.
Z mojego ulubionego, ulubionego
I mam taką z kapibarą.
Jamali Jamala mam F C Barcelony. A ty masz z kapibarą, tak? Więc ubieram. Ubierzemy ją. I Amelka bierze tą, a ja biorę tą. Dobra. Więc ja ubieram sobie takie spodnie, dostałam je od niej, bo jest, bo jest bardzo zimno na polu. Pokażę wam, jak to wszystko wygląda. Pada deszcz ogólnie, nie wiem, czy to widać. Widać. Ale strasznie pada.
I takie spodnie, ale ja mam takie spodnie.
Strasznie. Ona takie dzwony ma, a jest takie od niej dostałam takie ciepłe, bo strasznie pada, po prostu strasznie. Jest tak zimno na polu, mówię wam. Więc takie spodnie. O, ja jeszcze ubieram bluzkę termiczną. Bluzka termiczna.
I ja jeszcze taką mgiełką y, się popsikamy, więc kupiłam ją.
Mgiełkę. I ja też chyba się nią popsikam. Więc zaraz będzie, zaraz będzie, zaraz będzie ten.
Mogę wam powiedzieć, gdzie ją kupiłam i ona jest mega fajna. Jeszcze mam inną, taką niebieską. I one przepięknie pachną i je, je kupiłam w Rossmannie. Bardzo polecam.
Dobra, taka koszulka. Znaczy to jest termiczna, bo jest strasznie zimno na polu, tak jak mówiłam, i będzie dzisiaj powódź na działkowej. To muszę powiedzieć. Chyba, no i jeszcze rajstopki takie. Więc się ubieramy.
Dobra, jesteśmy ogólnie
Wygląda tak jak wygląda. Czekaj, <laughs> ja wygląda trochę jak dziwnie, ale taki koszulka. No i mam jeszcze tutaj ubrania termiczne. No i spodnie.
Mam, ja wyglądam tak.
I w końcu nie ubrałam tych rajstop. Ale mi gorąco, idę po klimat.
Się. Mam dzwony.
Moim zdaniem ona pięknie wygląda.
Moim zdaniem ona pięknie wygląda. Więc teraz się popsikamy.
Dzięki. Ale sobie mu czekaj, Amela. Musimy już sobie ubrać takie same kolczyki. Ubierzemy, ubierzemy sobie takie, mamy takie same ko-, komunijne kolczyki, bo dostaliśmy na komunię i sobie ubierali, i ubraliśmy sobie takie same i mamy um, jeszcze naszyjnik taki sam, prawda?
Tak.
Pokaż Amela. Pokaż Amela kolczyki. Takie ma. A ja mam takie. I to są identyczne. Więc sobie ubierzemy i się psikamy.
Ja teraz się psikam.
I zaraz będzie znajdziecie part dwa.
A nie.
Zaraz będzie part dwa.
I, i oczywiście wam pokażemy, co ona kupiła nam w sklepie.
No.
Ja nie mogę jechać do sklepu. Nie mogę wam powiedzieć, no bo to jest takie prywatne sprawy. Po prostu, więc ja wam nie będę mówiła, dlaczego nie mogę pojechać.
A więc będzie part dwa. Pa!
Pa!